Witam was, tutaj Pigwin, a to jest drugi odcinek. Zagrajmy w SpiderMan2. I kontynuujemy misję drugą. O, co to było? No tak. Jakiś lamar tu siedzi. No. Tam tu idziemy. North Downtown. Misja 2. Teraz chyba będzie filmik. Tak, filmik jest.
Za moich czasów policja w tym mieście była bardziej skuteczna. Mam nadzieję, że nie zrywasz się zbyt często ze szkoły.
Ależ oczywiście, że nie. Jestem przykładnym studentem. Przepraszam, nie czuję się zbyt dobrze. Ciocia mi wybaczy.
Oczywiście, słodziutki. Nigdzie się stąd nie ruszę.
O, ruszysz się, ruszysz się.
Wszystko po kolei. Najpierw muszę znaleźć ciocię May. Daleko jej nie zabrali. Sprawdzę za okienkami kas.
Raz zamknięty okres. Co to obrabia, bo cię jeden.
Gdzie moje maniery? Dziękuję ci za pomoc, Spidermanie.
Poszukaj jednego z naszych strażników. Oni mają klucze, które doprowadzą cię do skarbca.
Patrzcie, co my tu mamy. Zróbmy to.
Trzeba do nich podejść, żeby się odblokowali.
Dzięki, Spidey!
Dzięki, Spider-Man.
Ocaliłeś mnie! Dziękuję ci, Spidermanie!
Aż proszę.
Tylko ty i ja, panie Piżamka.
Tu się nie da. Tu się nie da. Tu się da.
Zróbmy to. Patrzcie, co my tu mamy.
Dzięki, Spidermanie! Doc Ock kieruje się do piwnicy, ale uszkodził drzwi, gdy je wyważał. Do piwnicy prowadzi jeszcze inna droga, ale nie będzie ona łatwa. Rozejrzyj się za strażnikiem trzymanym na pierwszym piętrze, za drzwiami bezpieczeństwa. On ci powie, co należy robić dalej. Weź
Dobra.
tę kartę i otwórz nią pomieszczenie ochrony. Tam będziesz mógł otworzyć drzwi na pierwszym piętrze.
Strażnik trzymany na pierwszym piętrze. Załapałem.
Dobra. O, właśnie to zrobimy ciągle. 30 sekund. To nam się... Tu. Nie, nie tu. Okej. <clears throat>
Dzięki, Spidermanie!
Spoko, spoko. Koko, koko, euro, spoko. Gdzie to nam się drzwi otworzyły? Tu, tu, dobra. Fajne by myślałem, że ING Bank Polski.
Patrzcie.
Dzięki, Spidermanie!
Luz. Nie musisz dziękować, to moja praca. Tu się nie da wejść.
Dzięki, Spidermanie!
Dobra. Jeśli tu ktoś jest. No przynajmniej tu nikogo nie ma.
Tylko ty i ja, panie Piżamka.
Okej. Tu. Idziemy tu. Już skacze jak małpa. Dobra.
Spróbuj moich
Ty spróbuj moich.
Brać ci wolonga!
Nie będę niczego próbował, bo już się jadłem.
Dzięki, Spidermanie!
Spoko. Pogubiłem się, gdzie trzeba iść.
Chodź tu, pajęczy pomiocie.
Gdzie jest szyb? Tu jest szyb. Nie.
Dobra. A.
Cieszę się, że cię widzę, Spidermanie.
Czy jest jakiś skrót prowadzący do piwnicy?
Zaraz wsiądę tylko jeszcze.
Tylko ty i ja, panie Piżamka.
Uważaj.
Dzięki, Spidey! Spidey! Ocaliłeś mnie!
Cieszę się. Wsiądź do windy na parterze.
Tylko ty i ja, panie Piżamka. Chodź, mam tu coś dla ciebie.
Dzięki, Spidermanie. Dzięki, Spidermanie.
Okej, no to jedziemy w dół. Fajnie. Jesteśmy na dole.
Łapcie go.
Halo. Gdzie ty jesteś? Fajnie.
Dziękuję ci, Spidermanie. Doc Ock jest w skarbcu z metalami szlachetnymi. Nie znam do niego szyfru, ale zna go mój partner, który jest zamknięty w skarbcu z pieniędzmi. Otworzysz go, korzystając z tego kodu.
No, spoko. Dobrze, że mamy tą strzałkę w kształcie strzałki, bo byśmy się zgubili.
Brać ci wolonga!
Ja się nigdy w tej grze nie lubiłem bić. Ponieważ przemoc nie jest rozwiązaniem. Zrobię...
Czas już odejść.
Ile zielonych?
Dzięki. Robiło się gorąco. Doc Ock siedzi w drugim skarbcu, tym z metalami szlachetnymi. Otworzysz go za pomocą tego kodu.
Okej. Nie chcę zielonych, ja chcę metale.
Łapcie go!
Okej. Idziemy tu do Doc Ocka. Zadanie wykonane.
Co ty kombinujesz z tymi diamentami, Ock? Nawet one nie pomogą na twoją brzydotę.
Doc Ock. Wzrost 182 cm, waga 112 kg. Prawdziwe imię Otto Octavius, zawód fizyk jądrowy, przestępca, miejsce urodzenia Shendedsady, Nowy Jork, stan cywilny wdowiec, wykształcenie doktor fizyki jądrowej, siła każde z ramion może podnieść 3 tony, wow. Moc wykorzystuje swe ramiona jak bicze lub broń kłującą, rzuca ciężkimi przedmiotami. Słabość chory psychicznie, można go zranić elektrycznością lub chemią. Ataki fizyczne skutkują dopiero gdy się go ogłuszy.
To moja sprawa, Spidermanie, więc ostrzegam, abyś się w to nie mieszał.
Ja się w to będę mieszał. No. To jest chyba ostatnia kombinacja.
Zmiażdżę cię niczym robaka, którym jesteś.
To mi się ścięło.
Powinieneś martwić się o własną skórę. Nie możesz unikać moich ciosów w nieskończoność. Wstrząsająco. Powinieneś martwić się o własną skórę. Nie możesz unikać moich ciosów w nieskończoność.
Założymy się, że mogę. Aha, uciekł tchórz.
Pomóż, Spidermanie!
Pomogę ci.
Później złapię Oka. Nie mogę im pozwolić zabrać cioci May.
No dobra, idziemy po ciocię May.
Kolejne szare furgonetki. Ock wie, jak podróżować z klasą.
No dobra, musimy uratować ciocię May, geniuszu. Biedną ciocię May.
Biedna ciocia May. Mam nadzieję, że jest cała i zdrowa.
No przecież mówię. Siedź. Bum. Bum.
Powinniście się wstydzić, chłopcy.
Próbuj moich pięści, pełzaczu.
Ta miła staruszka może być czyjąś cioteczką.
O, mądrala! Co do...
No, nareszcie.
Dziękuję ci, Spidermanie. Już dwa razy mnie uratowałeś.
Drobiazg.
Chyba źle cię oceniłam. Widziałeś może mojego siostrzeńca Petera?
Tak, tak.
Niech pani się nie martwi, jestem pewien, że ma się dobrze.
No pewnie się dobrze. W końcu cię uratował. No dobrze, no to na tym zakończymy mój, nasz wspólny drugi odcinek. Nasz odcinek. I do zobaczenia w trzecim. Narko.